Piękne auto za mną, ale ono jest nie tylko za mną na ekranie. Oto Kia EV6. Wreszcie jest. Wreszcie jest. Wreszcie możemy ją obejrzeć, dotknąć. Oczywiście auto jest przedprodukcyjne. Oczywiście ma swoje pewne za uszami. Kwestia spasowania, kwestia działania różnych systemów, ale ona tu jest. I możemy opowiedzieć nie tylko, że Kia zrobiła elektryka od początku do końca, czyli od poziomu samej platformy, która jest tylko i wyłącznie dla samochodu elektrycznego. Nie tak jak do tej pory, że robiono samochody elektryczne na platformach aut, które były przygotowane do napędów spalinowych, hybrydowych, elektrycznych. Nie, teraz jest w pełni elektryczny. Samochód, który ma całą podłogę w bateriach, w związku z czym środek ciężkości jest bardzo, bardzo nisko, a przy prześwicie 17 cm taki środek ciężkości na wielkich kołach oznacza, że auto się będzie naprawdę fajnie prowadziło. Napęd standardowo jest tylny. Z tyłu jest silnik o mocy co najmniej 177 koni mechanicznych. Takie auto z napędem tylko tylnym kosztuje 172 tysiące złotych i ma zasięg około 500 km. Przy czym mówimy o zasięgu według WLTP, a Kia zawsze podawała skromniej dane dotyczące zasięgu, więc należy się spodziewać, że realne zasięgi w optymalnej temperaturze będą lepsze. Przy silniku tylko tylnym, a więc napędzie tylko tylnym, mamy z przodu drugi bagażnik o pojemności 50 litrów. Obok tego tutaj, typowego dla hatchbacka, bardzo dużego. Zresztą auto jest olbrzymie i mam olbrzymią kabinę, bo przy rozstawie osi 290 cm możecie sobie wyobrazić. Design, tak, słyszałem już wiele razy, że jest dyskusyjny.
No cóż, ja też nie jestem fanem akurat tego designu, ale nie da się ukryć, że auto jest bardzo atrakcyjne, a niektóre jego elementy, jak chociażby te listwy świetlne i listwy łączące się w jedność, to jest naprawdę mistrzostwo świata ze strony Karima Habiba, który jeszcze niedawno rysował tylko i wyłącznie BMW. Cała obecna linia produktowa BMW jest jego dziełem. Teraz jest szefem designu w Kii i no cóż, nawet jeżeli jego projekty są dyskusyjne, to nie da się ukryć, że od pierwszego rzutu oka widać, że to jest Kia. A ta Kia może mieć napęd tylko na tył, ale może być napęd również na cztery koła. Wówczas jest drugi silnik z przodu. W przeciwieństwie do grupy Volkswagena, tu silniki są zawsze takie same, czyli synchroniczne na magnesach stałych neodymowych. Dzięki bardzo, bardzo chytremu zarządzaniu energią, dzięki wyrafinowanemu chłodzeniu zarówno baterii, jak i silników, możliwe było sprawienie, że te silniki, mimo że są na magnesy stałe, kręcą się do 17 tysięcy obrotów na minutę. Zwykle silniki synchroniczne mają tendencję do rozmagnesowywania się, kiedy się nagrzeją. Ale tutaj mamy instalację 800-woltową, która pozwoliła na zastosowanie naprawdę wyrafinowanych rozwiązań. Na tyle wyrafinowanych, że jeszcze oficjalnie nikt nie chce o tym nic powiedzieć. W każdym razie w samej budowie silników zastosowano już zupełnie inny typ uzwojenia, który generuje mniej ciepłoty, mniej oporów elektromagnetycznych. I no właśnie to chłodzenie. Topowy napęd tego samochodu rozwija moc 585 koni mechanicznych. Czyli dokładnie tyle, co Audi e-tron GT i drugi albo trzeci od góry Porsche Taycan. Daje to oczywiście pewne możliwości, jeśli chodzi o przyspieszenie. Tu mówimy o 3,5 sekundy od 0 do 100. I to kosztuje 282 tysiące złotych. 585 koni. Przyspieszenie lepsze o przeszło 1,5 sekundy od Kia Stinger GT, która jest cholernie szybkim samochodem. Ale w porównaniu z Kią EV6 GT to jest stateczną limuzyną. A co w środku? To już opowiem ze środka.
I dzień dobry już ze środka.
Lights fly like a star, move fast, feels like deja vu. Stars keep us away. Who knows what else is still to come? Shooting stars rushing in the night goes on and on and on and on and on and on.
Wielka szkoda, że nie mogę sobie tym pojeździć, ale chociaż mam tu kluczyk i teoretycznie mógłbym, bo wszystko działa, jak widać, wspomaganie kierownicy też, no to jednak to by się mogło bardzo źle skończyć, ponieważ jest to auto przedprodukcyjne, a co za tym idzie, mamy praktycznie pełną gwarancję, że bardzo niewiele układów działa tak, jak powinno. Ten samochód został tu podstawiony po to, żebyśmy go mogli wreszcie dotknąć, obejrzeć, obwąchać. Docenić to, jak fantastyczne są fotele, które przy okazji są 3-4-krotnie cieńsze od stosowanych normalnie w samochodach Kia. W związku z czym z tyłu jest jeszcze więcej miejsca dla pasażerów, a tam naprawdę miejsca jest tyle, że no co was będę oszukiwał, to jest poziom długiej klasy S Mercedesa. A tu wnętrze z fizycznych przycisków mamy auto hold, mamy wywołanie kamer dookólnych, o, i mamy wspomaganie parkowania. Cała reszta to są przyciski dotykowe, które biorąc pod uwagę, jak to działa w modelu Kia Sorento aktualnym, czy w bliźniaczych modelach Hyundai'a, z całą pewnością będzie funkcjonować prawidłowo, będzie po prostu normalnie działać. Jeśli chodzi o design wnętrza, podobnie jak z designem na zewnątrz, mam tu pewne problemy.
Nie podoba mi się ta kierownica, natomiast trudno w dzisiejszych czasach dyskutować z wyświetlaczami, które w tym przypadku są wręcz szałowe. Inna sprawa, że wyświetlacz przede mną, wirtualny kokpit, jest dziwnie umieszczony i przy prawidłowym opuszczeniu kierownicy, prawidłowym ustawieniu kierownicy, część jest zasłonięta i to całkiem spora część, bo aż o tyle. Ale myślę, że to jeszcze będzie dopracowane. Cała reszta robi jak najlepsze wrażenie. Oczywiście jest tu znów nadmiar tak zwanego lakieru fortepianowego. Ale zdaje się, że tego nie przeskoczymy, ale można mieć nadzieję, że to będzie można sobie zamówić w jakiejś innej wersji. Z całą pewnością nie będzie żadnych zastrzeżeń do systemu nagłośnienia, bo jest to Meridian. Najwyższa półka. Kierownica może się nie podobać, natomiast sterowanie z kierownicy jest poza dyskusją świetne. To są normalne fizyczne przyciski. Co jeszcze można opowiedzieć o samochodzie, który się po raz pierwszy ogląda? No cóż, wolałbym, żeby było więcej fizycznych przycisków. Wolałbym, być może bym wolał inny design, ale to się może wszystko razem zmienić w praniu. Może się okazać, że jak już będę tym jeździć, to to wszystko razem się samo wskoczy na miejsce. Warto wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy. Niedawno Wam o tym opowiadałem w Mercedesie klasy S i w najnowszej Skodzie Enyaq. Ja wiem, że to idiotycznie brzmi zestawienie Mercedes klasy S Skoda, ale do tego dochodzi teraz jeszcze Kia. Mianowicie ogromny, fantastycznej jakości head-up display, czyli wyświetlacz przezierny tam na szybie, który ma funkcję rzeczywistości rozszerzonej, a więc pokazuje specjalnymi znakami, na przykład w którą stronę kierowca powinien skręcić. Auto będzie wypasione po kokardy, jeśli chodzi o systemy wsparcia i ochronne. Generalnie należy się spodziewać, że Kia EV6 to największy problem, na jaki kiedykolwiek natrafili producenci niemieccy. A póki się nie pojawi Ioniq 5, Wszystko wskazuje na to, że właśnie Kia stanowi kij w szprychach. Ale zobaczymy, czekajmy na pierwsze jazdy. Dziękuję, do widzenia.